Cześć, siemanko, Liska z tej strony mister Adamo piętnaście, witam was w kolejnym odcinku, oczywiście z Farming Simulator siedemnaście, a dzisiaj chciałbym wam przedstawić mapę, mapę Poniatów, bardzo dobrze i mi, i chyba wam znaną z poprzednich wersji. Jest to mapa wykonana dawno temu przeze mnie i ona sobie tak przeskakiwała z farminga na farming, trochę w niej buszowałem, trochę nie. Dzisiaj dostałem, znaczy dzisiaj, ostatnio dostałem właśnie od jednego z moich widzów, który mi ją przerobił, za bardzo dziękuję za, za taką akcję. Po takim szybkim przejściu jest troszeczkę niedociągnięć, które Wam pokażę właśnie w tym odcinku i liczę, że autor tej przeróbki też posprawdza i pozmienia. Lub sam jeszcze coś ujrzy, co przydałoby się zmienić. Tak to naprawdę nic się tutaj nie zmienia. Nadal są te efekty, które są wgrane dawno, dawno temu, czyli takie tak zwane brudzenie się. To była bardzo fajna, chyba do trzynastki. To był bardzo fajny efekt. E, obora ta sama, wszystko to samo. E, uszykowałem sobie trzy zestawy, trzy ciągniczki i sprawdzimy sobie trzy akcje. Czy w tym farmingu można grać na luzie, e, maszynami i tak dalej, w ogóle coś robić. Oczywiście to wszystko, jak, jak widzicie, jest te dodatki, które dodałem w ostatniej wersji, które wydawałem, czyli takie właśnie kłody drzewa, tą wiatę, czy takie właśnie duperelki jak właśnie palety, deski, coś do rżnięcia, piłę, big baga, palety. Jednak daje to troszeczkę uroku i ja już to mówiłem dawno, dawno temu. E, więc fajnie, że wszystko udało się przerobić. Najbardziej cieszę się z tego, że te garaże, którymi no naprawdę długo się e, musiałem męczyć, e, działają i o, fajnie się otwiera jedna i druga strona. E, oczywiście, znaczy każde wrota oddzielnie się otwierają, więc jeżeli kiedyś będziecie mieli w downloadzie w siedemnastce, a autor przeróbki powiedział, że wyjdzie ona, tylko tam musi osiągnąć jakiś pułap e, łapek e, chyba lajków na fanpage, jeśli dobrze przeczytałem, ale na razie nie myślmy o tym. Myślmy, żeby ta mapa e, no, wyszła bardzo dobrej jakości e, i wszystkie no, rzeczy, które zauważę, że tak powiem, to od razu fajnie jakby to się dało poprawić. E, garaż, no garaż jak garaż, wszystko się fajnie otwiera, tu nie widzę żadnych błędów. E, dalej. Prawdopodobnie triggery, które były w piętnastce, to zostały na luzie, bo zapomniałem, na przykład tu mamy siewkę, tak, Kvernelanda, już mamy z nawozem. Zapomniałem kupić tych całych big bagów z nawozem, ale przypomniało mi się, że przecież tu miałem triggery. Triggery z nawozem i tak dalej. Czyli jednak to zostało, bo podjechałem i napełniłem, oczywiście nie za darmo, pieniądze znikają z konta, czyli prawdopodobnie tak jakbym kupił paletę, ale jest to o wiele wygodniejsze, chociaż paleta jest bardziej realniejsza. Mniejsza z tym, nie chodzi tutaj o akcję. E, tu wszystko nadal zostało, czyli mm, typowa stodoła do wysypu.
E, z tyłu mamy tą wiatę z big bagami, z wapnem. E, ciekawe, ciekawe. Mogłem jeszcze siewnik kupić, sprawdzić, e, ale to mniejsza z tym. Jeżeli chcecie, to myślę, że uda się ją jeszcze tak w, wykończyć do końca ją, tak? Tak full service i może z tego jakaś seria wejdzie na kanały, zobaczymy. Zawsze lubiłem sobie po-, pogrywać na niej. Na razie jedynym mankamentem, innym problemem, który zauważyłem, to, to ta trawa tutaj. Fajnie by przydałoby się ją usunąć, bo tak dwa na dziesięć ona wygląda, żeby z betonu wyrastała. Brak tekstur płyty obornika i, i płyty, że tak powiem, gnojowicy. To jest największy błąd. Niestety, nie wiem czemu. Wczoraj odpalałem ją, nie, nie rozglądałem się tak bardzo, dzisiaj odpaliłem i, i od razu zobaczyłem, że coś jest nie tak. E, bo dzisiaj się rozejrzałem, mówię, najpierw sprawdzę, czy naprawdę tutaj nie ma żadnych błędów. O, ale można skakać po tym. Kolizja jest dana, fajnie, fajnie. Ja chyba nie dawałem kolizji u siebie. Miło, miło. Yy, czyli te, o, takie akcje są nadal porobione. Yy, tu chciałem postawić warsztat tutaj, co nie? Nie wiem, jakim cudem postawił mi się tam, ale już nie chciałem go usuwać, bo tu i tak testujemy, nic więcej, więc nie ma co, co się bawić. Yy, i takie tam pierdoły. Yy, dalej, dalej. Um, czy to tu coś się zmieniło? Nie, tu się nic nie zmieniło. I, a czemu ja tu nie mogę przejść? Coś tu jakieś niewidzialne jest. O, widzicie to? O, ale beka. Tu jest coś niewidzialnego. Tu, tu jest kubka z kartoflami. A tu jest coś niewidzialnego, ale jaja. To też trzeba sprawdzić i usunąć, bo nie będzie można na przykład na pryzmę wjechać, tak? E, zaraz weźmiemy się za robotę, bo tutaj żem wszystko pokazał. Sklep oczywiście jest tam, tam daleko. E, nic się nie zmieniło. Chciałem jeszcze zobaczyć sobie jedną rzecz. E, tą końcówkę. No łąkę sprawdzimy, czy da się kosić. To też chciałem właśnie zobaczyć. E, jest znak poniatów, to dobrze, bardzo dobrze. Wszystko się zgadza. Jest ta góra, że tak powiem, śmierci. E, to są te dodatkowe, to jest taka, taka już, nie chciałem, jak, jak to się mówi, kończyć tak ten poniatów, co nie? E, tutaj i koniec, co nie? Chciałem właśnie, że odtąd zaczyna się poniatów, tak, odtąd. No, no odtąd. Tak to miało wyglądać, ale tutaj nie chciałem stawiać znaku, bo tu już ten las, co nie? Ale, a te pola to tak jakby takie bezdroża poza już, co nie, poza wsią, e, bo to wszystko się zna-, zdarza, żeby tak to nie było dziwne. Mm, tak to nie, tak to jest bardzo fajne, nie, nie czuję tutaj żadnych błędów, myślę, że fajnie można było tylko tamto posprawdzać, jeżeli jakieś tam mini błędy są, to powyczyszczać i, i będzie gites. Yy, ta nitka tutaj idzie od ruchu pieszych, a ruchu pieszych, nie no, ruch pieszych jest w, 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 w siedemnastce, ale to przydałoby się usunąć. To też kieruję do e, że tak powiem, autora tej przeróbki do siedemnastki, bo liczę, że to na pewno ogląda. E, nie wiem czemu, ale nie mam w ogóle kontaktu e, z autorem tego właśnie, autorem tej akcji, gdyż, dziwne, bardzo dziwne, gdyż no on do mnie pisze tak na luzie, a ja nie mogę niestety nic do niego wysłać. Pokazuje mi, jakby po prostu ta osoba nie była na Facebooku zarejestrowana, więc trochę dziwne, dziwne, ale widziałem go na live'ie, był, mówił, linki podsyła, jak to się mówi, wszystko pisze, no niestety ja nie mogę odpisać, szkoda, ale dlatego nagrałem, żeby wszystko powiedzieć właśnie w tym filmie. Bierzemy się może najpierw za siewkę, co? Mogę zatankować nawet, czyli po prostu wszystkie triggery pozostawały. Bierzemy się, jak widzicie nadal bez kierownicy i boję się, że długo troszeczkę jeszcze pogram bez kierownicy, bo nie wiem kiedy to odzyskam nową, ale mniejsza z tym. Zobaczmy, jak to będzie siewka. Specjalnie nie, znaczy chciałem zmienić kół, ale potem zdecydowałem się, że po co. Zobaczymy, jak się ładnie gniecie. To i tak jest przecież na testy. Tak, gniecie się. I rozsiewam. To też fajnie. Szkoda, że to lewe koło bardzo fajnie się gniecie, a, a prawe tak bardzo, bardzo poszerza. No ale mniejsza z tym. Zobaczymy, jak to w ogóle, jak ta siewka wygląda. No tak z jednej strony to dziwnie to wygląda. Ścieżki, o, no ta ścieżka to już w ogóle jest zabójcza. Ta ścieżka to już w ogóle jest zabójcza. No to niezłe mamy ścieżki. Boże. No już wolę szczerze, to już wolę takie niż, niż tamto. Gryzie normalnie, to, to, yy, tak się opłaca w siedemnastce po prostu robić ścieżki jak cholera, co nie? Pozdrawiam wręcz. Dobra, na razie nawozy są udane. Czy tu coś jeszcze jest do nawozów? Tu gdzieś była orka zrobiona, ja tu muszę gdzieś ogarnąć. Bo potem muszę z gruberem, on tu właśnie była, to muszę jechać. Akurat pojedziemy sobie tak z dupy. Jeszcze skoczymy na te dwa pola, sobie tak zrobimy. Rozsiejemy. Zobaczymy. I oczywiście miałem dodać na początku odcinka, zapomniałem, bo dużo osób mi pisze, e, czy na Facebooku, czy na YouTube, jak to było wczoraj. E, ogrom spam, już to nie, nie tylko ja to widzę, ale każdy mi to mówi, że żebym nagrał od zera do farmera. E, jeżeli oczywiście ludzie pilnujecie nas, to wiecie o tym, że Bolek robi remont swojego pokoju, swojego pokoju e, w którym nagrywa, w którym żyje, że tak powiem. Chcę zrobić taki trochę bardziej pokój dla siebie, gamingowy typowo, żeby móc w spokoju i w wygodzie pięknej nagrywać. Wiadomo, każdy kiedyś musi zrobić swój remont. Ja też kiedyś zrobię i też kiedyś nie będziecie mieli na przykład filmów przez tydzień, czy tam dłużej. No może, znaczy, może przesadziłem. Po prostu nie będzie takiej zajebistej aktywności. To po pierwsze. Jest nawet obornik V dwa. <laughs> Ten taki w siedemnastce, ale kończąc dalej, więc musicie no, no wstrzymać się troszeczkę. Na pewno nie zapomnimy od, o, tych, o tej serii od zera, tylko czekamy. My też uporczywie czekamy właśnie tutaj z Brączkiem na to, by wrócił Bolek, no bo tak szczerze, no jeżeli mielibyśmy nagrać bez Bolka odcinek do zera, no to tak, tak jakby to nie była w ogóle ta seria, tak? Ja się zgodzę, ktoś jest chory, yy, tak jak ja byłem, chłopaki nagrali, no to, no to ja to mogę zrozumieć, bo, no bo nie wiedziałem, kiedy wrócę, tak? Nie wiedziałem, kiedy wyzdrowieję, a przez to, że byłem chory, to chłopaki mieli nie nagrywać. Tu jest inna sprawa, bo, bo Bolek jest <laughs> zdrowy, e, tylko po prostu no, nie może nagrywać. A no, z jednej strony ostatnio też e, nie mieliśmy czasu w weekend. E, teraz walentynki, jak to się mówi. Ktoś tu walił tynki. Da mi się tutaj zmieścić? To nie, musiałbym wjechać. Nie wiem, po co ja to w ogóle tak sieję, zajebiście, ale niech, niech tam będzie. Porobiłem ścieżki tutaj, o, to najgrubszą ścieżkę teraz zrobię świata. No. Plon stokrotny. Dobra, pobawiliśmy się trochę, fajnie to wygląda. Czyli wszystkie ugniecenie i tak dalej jest. Więc naprawdę ludzie poczekajcie, a myślę, że z czasem zobaczycie coś i u Bolka, to potem od razu i u nas. Więc na pewno musicie uzbroić się w cierpliwość. To jest podstawa. I od razu wtedy będziemy wiedzieć, co dalej. Na razie będziemy chcieli, ja dzisiaj nagrałem to dla was, e, będę chciał też dzisiaj nagrać e, z Brączkiem bolusiowo do niego, bo to seria, która była nagrana na razie jeden odcinek i potem nie było czasu. E, więc będę też e, maltretował Brączka, żeby to nagrał, żebyśmy już mogli ciągnąć też dalej kolejne serie. Ale zobaczymy, zobaczymy. Na razie co do zera, od zera do farmera musicie poczekać. Stara dobra, o Jezu, stara dobra jazda. Tutaj po bezdrożach. Buraczki to chyba z boku są. A to, to, o, to chodzi. A tutaj zobaczymy.
Dobra, zbiera, ale o, trawę też zbiera, bardzo ładnie. Fajnie to wygląda, fajnie to wygląda. Lubię to. Więc naprawdę pamiętajcie ludzie, pilnujcie nasze fanpage, nasze kanały na YouTubie, ale chyba fanpage najbardziej, bo tam najszybciej dowiecie się. Tam Bolek wrzucał właśnie film, może nie film, tylko zdjęcie, w którym pokazywał właśnie, że, że niestety z jego pokoju no nic dużo nie zostało. Nawet nie wiedziałem, że on ma taki duży pokój, <laughs> jak wyrzucał wszystko. Nawet nagrał już w tym remontowanym pokoju odcinek z D L C. Nie wiem, czy to zauważyliście. W ogóle z innej perspektywy inaczej to wszystko ułożone było. Bekowo to wszystko wygląda, czekam na efekt końcowy, bo, bo przecież niedawno co żeśmy tam z Brączkiem siedzieli i zobaczymy, jak dużo się zmieni. Na lepsze czy na gorsze to już sami sprawdzimy. Więc no, no musimy poczekać, zbroić się w cierpliwość. Zobaczcie, jak ta trawa fajnie się rozchodzi pod kołami, jak gnietę ją. Beka. Takich rzeczy dawno nie widziałem. Tutaj jest kubka na obornik. Dużo się nie zmieniło. Naprawdę wszystko to, co miałem ustawione na tej mapie, to wszystko jest na podstawie, że tak powiem, zrobione. Beka. O, no można tak powiedzieć, że taka wersja hard na temat błota. Dobra, myślę, że będziemy kończyć, bo ja nie chcę takiego jakiegoś godzinnego odcinka z tego. Chciałem tylko potestować i zobaczyć, gdzie są błędy. No nie ma błędów, no oprócz tej płyty, o Jezus, ale lak. A oprócz płyty obornika to tu nie ma nic takiego złego. E, więc myślę, że będzie spoko. Gdybym naprawdę miał dużo czasu, chociaż dzisiaj szczęście udało się, mam dużo czasu. Eee, może nie <laughs> dużo czasu, może nie, szczęście mam naprawdę, że dzisiaj się udało e, nagrywać o tej porze, więc jest fajnie, ale zdech. E, ale, ale, ale odpalanie Masseya Fergusona jest coś pięknego. I, ale myślę, że ta mapa naprawdę jeszcze po małych korektach będzie o wiele jeszcze lepsza. E, mam malutkie w niektórych miejscach spadki F P S-ów, czyli znaczy, że coś jest nie tak. E, ale nie jest coś takiego, żeby to, nie wiem, dało się od razu, nie wiem, nie, da, nie dało się grać, czy coś w tym stylu, bo sami widzicie, że da się grać. Super, liczę, że autor przeróbki poprawi to, co ma poprawić, to, co zauważyliśmy. Ło, a się odpaliła. I myślę, że wszystko będzie gites.
Jeżeli będzie, oczywiście jeżeli wszystko jest, będzie dobrze i będzie chciał ją wydać, bo na pewno będzie chciał ją wydać, bo mówił, tam pisał, znaczy się, w tych wiadomościach, to tak się postaram, żeby no jak najszybciej to ujrzało światło dzienne. Pomoc w takich sprawach to jest bardzo ważna. No z jednej strony trzeba... Aha, tu są jakieś błędy, czyli jest nie tylko, że nie zbiera, nie zbiera, potem taka, wie, ja niekiedy jak kombajnem, wiecie o co chodzi. Wszystko wiecie o co chodzi. Hmm. Bo jeżeli ktoś by na przykład chciał sobie pograć na tej mapie, no to fajnie by było, jakby to wyszło jak najszybciej. No jeżeli ona już jest gotowa, tak? Tylko grać z warsztatem lub bez. Aha, tam jest coś, błąd, jak widzicie, w tych. Tam zaraz pojedziemy. Też nie będziemy tutaj godzinę kosić całej, całej łąki, nie. Zaraz tam pojedziemy. Jak najbliżej tutaj. O, tutaj też ma, o, taki malutki. Aha, tak, tu jest też mały błąd jakiś związany z teksturą. Teraz zawiniemy takiego rogala przed tą kupą. Tak. Czy to się da też kosić do tyłu? Tak. Ale zobaczcie. Nie pokazuje tutaj nic. Zbiera, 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 nie pokazuje nic. Jeżeli jest tutaj błąd, jak to niekiedy bywa, bo czyli dokąd to będzie, tak to? Dotąd powinno być. O. Tutaj nadal nie ma. Aha. Okej, easy. Aha. Łopanie. To się nazbierało. No, czyli jest błąd na przykład w glebie. No bo to już liczę, że to jest błąd gleby, że nie przyjmuje w tym miejscu trawy, a dopiero odtąd pokazuje, dlatego potem takie się kubki robią, bo jakby ta trawa się zbierała w kosiarce. Czy da, jak to wiedzie? Masa je, dał se radę. No i grubo, no i tak to będzie wyglądać. Mapa ma potencjał, wiadomo. Dużo osób w nią grało dawno temu. Nie wiem, jak było w piętnastce. Nie przypominam sobie. Nie, znaczy nie, nie, nie pilnowałem może tak statystyk wtedy, co nie? E, więc, więc wiecie, jak to jest. Zobaczymy, jak to teraz pali.
Nic, tu nie będzie żadnej kupy, tak, bo już obciąłem to, co miałem obciąć, czyli kosiarka, jakby to powiedzieć, nie tłumiła nic sobie. Beka, co nie? E, fajna akcja, myślę, że takie testy i sprawdzanie tego naszego poniatuwa <laughs> do tego F S A udane. E, mi się podobało, mapa fajnie, jak zwykle, można sobie popykać. E, liczę na te malutkie poprawki, no i na to, że ona wyjdzie i będziecie sobie też mogli pograć, bo mało jest polskich map, a jeszcze mniej polskich fajnych modów, które nie bugują, bo zastanawiacie się, czemu większość gram na oryginalnych, ale gdy mam ściągać, gdy ściągam e, nawet, e, że tak powiem, nasze modyfikacje polskie i niestety albo one bugują, albo lagują, no to, no to nie chce się grać, no nie chce się grać. Dlatego też tak mało mamy serii polskich w siedemnastce. Może się to zmieni, liczę się z tym bardzo. Albo ktoś zacznie robić dobre, że tak powiem, przeróbki. Ja Wam serdecznie dziękuję. Pamiętajcie zostawić subskrypcję, kliknąć dzwoneczek i, i dać oczywiście łapkę w górę, bo czym nas więcej, tym nas lepiej. A ostatnio nas jest bardzo dużo. A ja Wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się na razie. Cześć.